Siemaneczko drogi widzu, jeżeli taki film ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę, tak zostaw łapeczkę w górę, bo to będzie bardzo mnie motywowało. Mm, pozytywny komentarz, tak pozytywny komentarz i subskrypcję dzwoneczkiem, bo to będzie bardzo motywowało. I w ogóle chcę powiedzieć, że ja wyjdę, ale niestety w tym, bo teraz wiadomo, co się dzieje, teraz część Polski jest w tej czerwonej strefie, ale już nie jadam o tym, to będę musiał tam niestety w maseczce, bo nawet mój cały ten powiat jest w czerwonej strefie, ale teraz to nie o tym, bo jeżeli naprawdę zostawicie łapeczkę w górę, to będzie bardzo spoko, tak będzie bardzo spoko i wbicie jeszcze na Insta, tak polecam wbić na Instagrama mordeczki, tak polecam. No i co, widzimy się już na filmie za chwilę. No i witam was bardzo serdecznie, właśnie jestem teraz na dworzu. Tak jestem teraz właśnie na dworzu i chcę powiedzieć, że naprawdę jak zostawicie łapkę w górę, będzie bardzo spoko, ale teraz nie będę żebrał o łapkach, bo chcę powiedzieć to, że normalnie taka fajna pogoda jest, że muszę nagrać vloga do... Chcę wam powiedzieć to, że naprawdę ja tam nagrywam na YouTube'a dla was. Staram się nagrywać te filmy, tak się staram do... Mam nadzieję, że docenicie moją pracę i po prostu będziecie aktywni pod tym vlogiem, tak będziecie aktywni pod tym vlogiem, bo jest aktualnie godzina ósma cztery, tak bo nagrywam to o ósmej cztery, do... Chcę powiedzieć, że naprawdę takie vlogi będę kręcił na dworzu, bo po prostu fajnie się tak kręci na dworzu te vlogi, naprawdę tak fajnie się kręci te vlogi na dworzu, no, na, znaczy <laughs> fajnie się kręci, bo wiadomo, trzeba nosić te maski, no ale z drugiej strony fajnie, bo można tak oddychać, bo to przecież mam maseczkę, przez którą mogę oddychać, do... Chcę powiedzieć wam to, że naprawdę wbicie na mojego Instagrama, tak polecam wam wbić na mojego Instagrama. Bardzo serdecznie wam polecam, bo fajne fotki tam mam i prawie zbliżam się do pięćdziesięciu followersów, do pięćdziesięciu obserwujących prawie się zbliżam. Do koniecznie wbicie na Instagrama. Tak koniecznie wbijcie.
Ten vlog gdzieś będzie trwał trzy minuty, albo tak, nie wiem, tak gdzieś koło prawie trzech minut będzie trwał. To chcę wam powiedzieć to, że naprawdę możecie napisać w komentarzu hashtag jesień, tak hashtag jesień, bo naprawdę jest taka fajna jesień, teraz taka fajna jesienna pogoda jest do nagrywania vloga, to naprawdę napiszę hashtag jesień. I chcę wam powiedzieć to, że naprawdę, <laughs> ja wiem, no dużo tak mówię, ale naprawdę ja, ja tam nagrywam na YouTube od trzech lat, to naprawdę jest taki wielki progres, bo pamiętam jak trzy tam lata temu, prawie tam cztery w przyszłym roku będzie, do pamiętam jak ja zaczynałem na YouTube, to miałem bardziej z osiemdziesiąt subów, a teraz mam ze tysiąc pięćset, to naprawdę dziękuję wam, znaczy tysiąc czterysta tam ileś jeszcze, ale mam nadzieję, że dobiję tam tysiąc pięćset subów, bo po prostu byłoby fajnie. Tak byłoby fajnie, jakby dobiłem tysiąc pięćset subskrypcji. I chcę wam powiedzieć to, że naprawdę ja pozdrawiam moją fajną mordeczkę, czyli Mochanowskiego live, bo naprawdę on jest bardzo spoko. Bo naprawdę ja się z nim już znam e, trzy i pół roku, w przyszłym roku będzie cztery lata, to naprawdę Mochanowski pozdro, jesteś fajnym wariatem na YouTube, tak jesteś fajnym wariatem na YouTube, mordeczko, nie poddawaj się, kurde, nie poddawaj się mordo, dąż do celu, tak dąż do celu Mochanowski. No i co ja, znaczy chcę wam jeszcze to powiedzieć, że naprawdę ja liczę na waszą aktywność pod tym filmem, bo to jest taki, ja ten vlog nazwę vlog hashtag sześćdziesiąt jeden i hashtag wiosenny vlog, a znaczy hashtag, hashtag jesienny vlog, tak go nazwę, wiem, no tam hashtag będzie sześćdziesiąt jeden i hashtag jesienny vlog, ale to tak fajnie by, taka fajna nazwa by była. No taki jesienny vlog dzisiaj dla was nagrywam. Tak dzisiaj właśnie dla was nagrywam taki jesienny vlog, bo jest fajna pogoda, naprawdę fajna pogoda, słońce świeci, naprawdę słońce świeci. No i co, ja się wam będę żegnał, się wam pokażę, jak ten właśnie teraz pogoda fajnie wygląda w moim terenie. No to widzimy się za chwilę.
A few moments later.